Mam na imię Natalia, jestem z Fundacji 2 do 2 i jestem tam członkinią zarządu. Naszym takim głównym produktem jest aplikacja 2 do 2, jedyne tego typu narzędzie w Polsce dedykowane organizacjom pozarządowym, które usprawnia działania finansowe, realizowane projekty, usprawnia działanie w zespole i z księgowością. Bardzo dużo funkcji, ogólnie wspiera zarządzanie finansami w organizacjach. Natrafiłam na webinar w sieci i po tym webinarze umówiłam się na spotkanie indywidualne z Pauliną, a wynikiem tego spotkania był indywidualny proces mentoringowy. Startowaliśmy tak trochę z poziomu zero. Nie mieliśmy w pełni zdefiniowanych oczekiwań. Zainteresowała nas postać Pauliny i chcieliśmy sprawdzić, jak jej doświadczenie może wesprzeć naszą organizację. I efektami tych wszystkich spotkań była znaczna optymalizacja naszej pracy, usprawnienie właśnie to, o co nam chodziło, tych prowadzonych przez nas programów webinarowych. Wdrożyliśmy to, dzięki temu możemy pracować w tym samym wymiarze czasu, ale robiąc więcej. Gdybym miała wybrać jedną rzecz, która mi się najbardziej podobała w tym procesie, no to podobało mi się podejście Pauliny. Tam zawsze było wszystko na czas. Jak się na coś umówiliśmy, zawsze dostawaliśmy tą odpowiedź. Po każdym spotkaniu dostawaliśmy podsumowanie. Na kolejnym spotkaniu dostawaliśmy dodatkowe przemyślenia Pauliny, które tak jakby wspierały dodatkowo temat omawiany. Myślę, że zdecydowanie poleciłabym organizacjom pozarządowym korzystanie z tego typu programów. Jeżeli się tylko jest otwartym na to, co może być efektem tego typu spotkań, tego typu projektów, procesów, to myślę, że to może być bardzo cenne i może przynosić bardzo dużo korzyści dla organizacji.